Witam Państwa, Paweł Rakowski. Czas pandemii, czas jesieni, a nawet i zimy. A to jest dobry czas na lekturę tutaj na www Capital Book. Można sobie sprawić jakąś niespodziankę, coś osładzającego ten trudny czas. Ja akurat tutaj dzisiaj chciałbym opowiedzieć o książce Święta wojna oraz wojna sprawiedliwa Roberto de Mattei. No cóż, porównanie islamu i chrześcijaństwa. Jest to praca praktycznie niewykonalna, no bo islam to nie jest chrześcijaństwo, a chrześcijaństwo nie jest islamem. Niemniej bardzo znany i wybitny wręcz historyk włoski, który tak właściwie bada szereg różnych zagadnień. Tutaj akurat tak jakby porównał perspektywę wojny, konfliktów zbrojnych, jak to wygląda w islamie, jak to wygląda w chrześcijaństwie. No, tak sobie przejrzałem tą część poświęconą chrześcijaństwu, ale z drugiej strony też żadnych państw chrześcijańskich nie mamy i raczej już mieć nie będziemy, tak więc to jest tylko i wyłącznie spojrzenie teoretyczne, akademickie, które tak właściwie gdzieś tam w annałach sobie funkcjonuje jako trening umysłowy. Natomiast jeśli chodzi o tutaj kwestię islamu, to jak najbardziej jest to poważne, to znaczy poważne. Islam nie jest chrześcijaństwem, to już powtarzam, bo bardzo często ludzie tutaj sobie tak właściwie porównują i tylko, że te porównania w ogóle całkowicie nie ma sensu. Jeśli popatrzymy na islam przez doświadczenie chrześcijańskie i katolickie przede wszystkim, to w ogóle to raczej musimy popatrzeć na Stary Testament, tylko i wyłącznie. To znaczy na Stary Testament, ale no, często w kościołach czyta się fragmenty, oczywiście każdą liturgię się czyta fragmenty Starego Testamentu, ale też tak jakby wiele tych opowieści starotestamentowych, które gdzieś tam krążą, to no, wielu oazowiczów by się zdziwiło, jakby tam się poczytało sobie księgi starotestamentowe, chociażby z tego względu, jak daleko one stoją w rozumieniu i w pojmowaniu wielu aspektów. To znaczy sami muzułmanie twierdzą, że Mahomet, prorok Mahomet to jest jak Mojżesz, tak? Czyli że prawodawca, czyli że polityk, czyli no bo Mojżesz chodził do faraona, tak, tutaj politykę uprawiał później, coś, co bardzo często chociażby umyka w różnych czytaniach albo też może jakichś takich opowieściach, to przez 40 lat wojował na tej pustyni z różnymi nomadami, prowadząc tych Izraelitów i to jest właśnie punkt odniesienia do perspektywy islamu, tak? To znaczy, że wojna jako zjawisko społeczne, a islam jest wszystkim, to znaczy obejmuje sferę sacrum, jak i też sferę profanum. Nie ma żadnej dystynkcji pomiędzy jednym a drugim, w przeciwieństwie chociażby do chrześcijaństwa, gdzie tutaj filozofowie, jak i też teolodzy w przeszłości musieli się dość mocno nakombinować, żeby pouzasadniać pewnego rodzaju tą immanentną sprzeczność pomiędzy z jednej strony realiami świata takiego, jaki jest, to znaczy, że w tym świecie też jest wojna jako element polityki, jako element stały w związku chociażby, że po pierwsze były państwa, znaczy były organizmy chrześcijańskie i były organizmy niechrześcijańskie, ale też przede wszystkim też wojny były pomiędzy organizmami chrześcijańskimi i jakoś to trzeba było ułożyć. No w świecie islamu to jest o wiele prostsze, to znaczy, że jak wojna jako stałe zjawisko społeczne, które występuje i zawsze występowało i będzie występować, też ją trzeba w pewien sposób prowadzić zgodnie z jakimś uzasadnieniem, jakąś wizją, tak, z jakąś może nie religijną dogmatyką, bo w islamie nie ma czegoś takiego jak dogmaty, ale z jakimś religijnym namaszczeniem. Po drugie, tutaj akurat właśnie bardzo dużo chrześcijan, przede wszystkim chrześcijan, tak, katolików patrzy tak jakby na islam przez pryzmat chociażby chrześcijaństwa pierwszych wieków, to znaczy, że byli apostołowie, którzy wyszli, ewangelizowali, którzy później byli, później było tak właściwie od razu od świętego Szczepana była epoka męczenników świętych, czasami ci święci byli naprawdę, czasami to już tam jakaś imaginacja tutaj pootwierała różnego rodzaju warianta. Niemniej to akurat było takie tak jakby doznanie, nazwijmy to, tej wielkiej głębi wewnętrznej, tak? Islam nie ma żadnej głębi wewnętrznej, znaczy ma, ale to wszystko jest oparte o uzasadnienie kontekstu społecznego, tak? To znaczy, jak tutaj pamiętam, on gdzieś dyskutowałem w Syrii, to filozofia drugiego policzka jest niepraktyczna z punktu widzenia społecznego, tak? Takie było uzasadnienie chociażby dlatego, że To doprowadza do wymuszenia, tak? A kwestia już takich, nazwijmy to, wewnętrzno-duchowych zapatrywań, to one są już tak jakby marginalne, tak? To znaczy gdzieś tam może jacyś mistycy, coś tam, no ale to nie ma wartości społecznej, tak więc to jest wykluczone. I no, islam generalnie też często dzisiejsi publicyści, jak właściwie, czy publicyści nie tylko dzisiejsi, ale tak w związku z tym, że to jest temat, stał się bardzo modny w ostatnich latach z wielu powodów, tak właściwie wieńczą swoje uwagi odnośnie tego, że islam no, jest religią wojny, a drudzy twierdzą, że islam jest religią pokoju. I proszę Państwa, obie te strony mają rację, bo tu też musimy zauważyć pewnego rodzaju odmienność postrzegania rzeczywistości, odmienność w konstrukcji, czym jest prawda. Zarówno ci, którzy głoszą, że islam jest religią pokoju, mają rację, jak i ci, którzy głoszą, że islam jest religią wojny, też mają rację. To chodzi o to, że najprościej można stwierdzić, że islam to jest jak kij, który ma dwa końce. I to wszystko zależy od okoliczności, którym tym końcem się jest skierowanym. Z drugiej strony też bardzo dużo publicystów oczernia tak jakby ten islam, że on nie jest wyzbyty tego elementu militarystycznego. No nie jest wyzbytym elementu militarystycznego, no tak jest ten świat ułożony, ponieważ islam jest religią dnia codziennego, to znaczy, jak już mówiłem, to nie jest, tu nie ma takich wyobrażeń, tak jakby jak w chrześcijaństwie, tak, czy na przykład kwestia czystości seksualnej w islamie nie występuje, tak. Wręcz jest nakaz, prawda, prokreacji. Nie ma czegoś takiego jak odkupienie winy, nie ma czegoś takiego jak kult święty, nie ma objawień żadnych, tak? To też jest bardzo ważne, że nie ma jakiejś takiej formy mistyki, nie ma żadnych cudów. Tak? Mahomet nie zrobił żadnych cudów i nawet żadnych cudów miał nie wykonywać, tak? <clears throat> Jak zobaczymy chociażby na wahabitów, czyli tak jakby doktrynę panującą w Arabii Saudyjskiej, no to tak właściwie tylko cudem został ocalony grób Mahometa, no bo wahabici stwierdzili, że żadnych takich w ogóle przybytków w ogóle nie powinno być, tak? Tak więc oczywiście tutaj islam też jest bardzo, bardzo mocno podzielony, no bo też jeszcze jest kwestia szyizmu, ale to już sobie zostawmy. Tak więc tutaj akurat to jest percepcja islamu, gdzie najważniejszy jest ład społeczny. Natomiast jeśli chodzi o chwilę obecną chrześcijaństwa, czyli postchrześcijaństwo, gdzie tego ładu społecznego w ogóle nie ma, no to muzułmanie tak się patrzą i się mówią, no dobrze, ale co wy sobą reprezentujecie, Habibi, tak? No co wy sobą reprezentujecie? I z drugiej strony wychodzą no, jakieś starsze panie gdzieś tam z jakimiś różańcami czy innymi litaniami i mówią, prawda, nasze tutaj pokazują naszą religijność, no to jest fajne, tak, muzułmanie kiwają głowę, fajne, Allah Akbar, prawda, tylko że jaki to ma wymiar społeczny. No i to już właśnie się zaczyna ten problem, w którym świecie, w którym my żyjemy, no nie ma żadnego wymiaru społecznego. Natomiast jak popatrzymy na świat islamu, no to już jest troszeczkę co innego, tak? To znaczy no, w świecie muzułmańskim, czyli na Bliskim Wschodzie, w Europie Zachodniej, w Afryce Północnej, czy też daleko w Azji, prawda, jest to cały porządek społeczny jest skonstruowany wedle islamu. To znaczy, że rytm dnia, prawda, rytm funkcjonowania generalnie i tak dalej, i tak dalej, wszystko jest w ten sposób zorganizowane. To, że nawet i pamiętam kiedyś też już zresztą w Syrii kiedyś widziałem nawet taką dość mocno sensacyjną scenę, że mąż z żoną szli pod rękę. To było sensacyjne, bo takich rzeczy w ogóle generalnie też w islamie, też w świecie muzułmańskim nie za często jest. Albo też innym razem też widziałem, też zresztą w Syrii, no bo na przykład w Libanie to nikogo to nie interesuje. To, że na przykład mąż z żoną siedzieli w kawiarni. Tak, no, takich rzeczy też z reguły nie ma, no bo jest też ścisła separacja, tak, czyli że kobiety są tutaj, mężczyźni tutaj. I generalnie każdy ma swoje role społeczne do spełniania. No, w postchrześcijaństwie tego nie ma, chociaż jakbyśmy się cofnęli troszeczkę w dalej, to byśmy zobaczyli, że te światy wcale takie odrębne to akurat za bardzo nie są, no ale to już było, minęło. Tak więc tak, no tutaj jeśli chodzi też jeszcze kwestię islamu, też odnośnie kwestii postrzegania też, no bo znowu przeszliśmy etap, nazwijmy to całkowitej, tak jakby utworzenie się państw narodowych, czy też już nawet później innych, czy też stworzenie państw ideologicznych, tak właściwie wytrąciło chrześcijaństwo tak właściwie cel polityczny. Tu przypominam, że generalnie na przykład Francja, co prawda już była dość mocno ateistyczna w XIX wieku, no ale w związku z tym, że jednak te doły gdzieś tam jeszcze tam trwały, to na Bliski Wschód trafiało bardzo dużo francuskich zakonników, księży, którzy no nie mogli pracować u siebie, trafiali właśnie tam, na Bliski Wschód, no i wykonywali bardzo porządną pracę, tak. To jest, którzy to, i też na przykład kwestia jeszcze chociażby różnego rodzaju poznania i tak dalej. To jest niezwykle ciekawe, jak Chrześcijaństwo tak właściwie straciło jakąś taką swoją rację polityczną. Tak? W chwili obecnej też widzimy, jak stronnictwa ongiś gdzieś tam mające korzenie chrześcijańskie w różnych krajach, gdzieś tam no, jakoś idą na jakieś kompromisy z w kwestiach obyczajowych, tak? No, jeśli chodzi o islam, znowu nie może być żadnych kompromisów, tak? No bo też nie ma wypracowanego modelu separacji, tak? To znaczy, że jest wszystko albo nic, a jak nie ma nic, znaczy no nie ma czegoś takiego jak nie ma nic. Nie ma też czegoś takiego jak bałagan, to znaczy bałagan może być na bazarze, może być bałagan gdzieś tam, nazwijmy to, w relacjach handlowych, gdzie jeden kupuje buty za $5, kolejny za 15, to jest ten, ale w sprawach konkretnych, wartościowych to akurat żadnego bałaganu nie ma. Tak więc często też akurat właśnie publicyści tak patrzą na ten islam z postchrześcijańskiego świata i mają pretensje o tym, że muzułmanie nie zapomnieli o wojnie. No bo nie można zapomnieć, tak? Generalnie to, że też mają też wielu publicystów, czy też opinia publiczna ma pretensje do muzułmanów, że oni mają teraz jakieś ambicje polityczne, tak? Że oni na przykład o Hiszpanii nie zapomnieli. No właśnie, nie zapomnieli też o Bałkanach, nie zapomnieli też o Podolu, nie zapomnieli też o Wiedniu. No, to generalnie, no dlaczego mieliby zapominać, tak? Że to też jest troszeczkę taka no, pycha ze stron świadomości europejskiej, że skoro Europa przeżyła takie dramaty, no bo przeżyła, to że to też ma być takie doświadczenie uniwersalne, no to no nie, to raczej inaczej, bo znowu przypominam, w islamie nie ma żadnego rozdziału pomiędzy polityką a państwem, no, pomiędzy religią a polityką, tak? I też państwem, no bo na przykład z krajów muzułmańskich tak właściwie wszystkie chyba, może poza Tunezją, to są kraje, które prawodawstwo jest oparte na Koranie. No inaczej nie ma, tak? Szaria to też jest różnie rozumiane, no bo jest inny szariat jest w Arabii Saudyjskiej, inny jest w Iranie, inny jest w Mauretanii, inny jest gdzieś tam w Indonezji, inny będzie w Belgii, prawda? No to jest no, ma jakieś takie różne, to ma pewnego rodzaju podstawy, jakieś podróżniące się elementy, chociażby z tego względu, że islam to jest generalnie no, islam sunnicki, cztery szkoły, tak? To, czyli to jest, ta wielobarwność jest wpisana w islam, tak? To też do tego nie możemy zapominać, że ktoś jak doświadczył, nazwijmy to Maroka, to wcale nie znaczy to, że tak samo, znaczy no będzie podobnie, ale to, że w Iraku jest, no, może być inaczej troszeczkę.
Tak więc tak. Moim zdaniem jest to książka, która no, przybliża różnego rodzaju takie zawiłości, chociaż można mieć troszeczkę do autora taką jakby pretensję o jedną rzecz. Znaczy ja mam tutaj pretensję odnośnie tego, że powtarza to, że w jakimś odniesieniu do konstruktu islamskiego, do konstruktu społeczeństwa islamu, że trzeba się odnosić do Koranu. No tak nie jest, tak? Koran pozostaje w dużej mierze w ogóle całkowicie nieznany, no bo Koran, proszę Państwa, to nie jest książka tak analogiczna do Biblii. To też nie jest tak, że w Koranie jest w ogóle Mahomet wymieniany. Jest zresztą wiele kontrowersji, czy w ogóle Mahomet jest wspomniany w ogóle w Koranie, chociażby z tego względu, że Mohammed a Ahmed to jest jedno i to samo imię. Tak, że jedno tłumaczenie mówi, że jest, a drugie, że nie ma i generalnie w islamie nie wolno pracować w ogóle na żadnych tłumaczeniach, to trzeba mieć po prostu tekst oryginalny w staroarabskim i ten staroarabski generalnie jest znany tylko dość mocno nielicznym, tak? Czyli nawet sami Arabowie, którzy stanowią mniejszość w świecie islamu, no bo generalnie stanowią tam około 500, ponad 500 milionów ludzi, arabskojęzyczni ludzie, to i tak no, nawet nie posługują się tym językiem, tak? Czyli że nawet i modlitwy, które są wypowiadane w Turcji, w Turkmenistanie, w Indonezji, Malezji, Nigerii, one są w języku arabskim, ale to nie jest ten arabski mówiony na co dzień. No bo to też jeszcze jest kwestia kwestii sacrum języka, no ale też szczegół. No ale chodzi o to, że tak właściwie znajomość Koranu jest dość mocno symboliczna w świecie muzułmańskim. O wiele ważniejsze są hadisy, to znaczy krótkie przypowieści odnośnie życia, odnośnie czynów Mahometa. Też jeszcze Sirat jest bardzo ważny, czyli biografia Mahometa, ponieważ ona jest o wiele ważniejsza, znaczy o tyle ważniejsza, że w związku z tak właściwie konstrukcją islamu filozoficzną, to wedle analogii tego, co zrobił Mahomet, powstają pewnego rodzaju wykładnie i te wykładnie mogą od siebie się różnić i w Maroku, i w Tunezji, i w Afganistanie to mogą być zupełnie inaczej interpretowane te wykładnie, tak? Czyli też nie mamy jednego środka, nie mamy w ogóle tak właściwie żadnego środka decyzyjnego, z którym tak właściwie można by było rozmawiać i to jest pewnego rodzaju też kłopot. No niemniej, już tak nie wchodząc za bardzo w szczegóły, tutaj akurat oczywiście pewne sury w Koranie są takie, a inne są troszeczkę inne. Tutaj też jest wykładnia taka, że sury najpóźniejsze tak właściwie są niwelowane niż, znaczy najwcześniejsze są zniwelowane przez późniejsze.
Tym samym sposobem mamy tak jakby troszeczkę inaczej patrzenie na kwestię stosunku religii, pokoju, jak i też kwestii wojen, no bo najpierw Mohammed w Mekce był, nazwijmy to, działał społecznie, ewangelicznie, nazwijmy to w cudzysłowie. Później jak uciekł do Medyny i z tej Medyny to już tam prowadził wojny. Regularne wojny z sąsiadami, czy też z Żydami. No i wedle tego też tworzyły się pewnego rodzaju podstawy pod pojmowanie relacji pomiędzy zarówno kafir, czyli niewiernymi, zimmi, czyli ludami księgi, czyli chrześcijanami, Żydami, no i też pomiędzy samymi muzułmanami, no bo też, proszę Państwa, trzeba też wziąć pod uwagę to, że jak jedno państwo muzułmańskie chce napaść na drugie, no to najpierw to państwo musi udowodnić to, że atakowany nie jest muzułmaninem, no bo generalnie wedle takiej wizji idealistycznej muzułmanie nie mogą między sobą walczyć. Oczywiście to jest całkowicie nieprawda, jak to było, no ale najpierw trzeba wykonać tą ekwilibrystykę myślową, żeby uzasadnić, że nazwijmy to Iran nie jest muzułmański wedle myśli Saddama Husseina. Tak więc tak, książka pana Di Mattei jest jakby poszerzając ten temat. Tutaj to już są tematy, które są już naszymi tematami europejskimi, polskimi. Oczywiście jesteśmy już spóźnieni z wieloma kwestiami, no ale żeby tego opóźnienia nie wydłużać, tylko je skracać, akurat właśnie sobie można tą świętą wojnę poczytać, no bo jesteśmy w czasach, zdaniem niektórych, w czasach właśnie takowej świętej wojny. Dziękuję bardzo.